Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym już, nie wiem którym odcinku z Fabryki Stworów. Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić Cerbera. Zobaczymy, jak mi wyjdzie Cerber. Może, może tym razem o czymś nie zapomnę. Chciałem coś wyjaśnić, bo dużo ludzi się mnie czepiało, że w poprzednim odcinku, w którym robiłem kangura, nie zrobiłem mu torby. Nie zrobiłem mu torby, dlatego że kurde, kangurom nie widać torby, jeśli nic ich nie ma. Jeśli nic w nich nie ma. Prawda jest taka, że jak, taka jak ktoś napisał, że mogłem zrobić jakąś główkę kangura wystającą stamtąd taką małą i coś w rodzaju torby pod nim. To prawda, to prawda, o tym w sumie nie pomyślałem. Ym, I to prawda, że wtedy, wtedy mógł, mógłbym zrobić torbę, ale w momencie, w którym nic w tej torbie nie było, bo nie pomyślałem o tym, żeby było po prostu jej nie widać, więc nie było po co jej robić. Ym, Będę robił Cerbera, dokładnie. Zaproponował to Janek Szlendak. Ym, no to spróbujmy. Znaczy prawdopodobnie więcej osób to zaproponowało już kiedyś, bo ja pamiętam, że już kiedyś, jak jeszcze robiłem przed powrotem serii, powiedzmy, robiłem, robiłem Cerbera i, i też się już, no i też już było po prostu taka propozycja. Znaczy nie robiłem Cerbera, ale też już była propozycja taka, żebym tego Cerbera właśnie zrobił. Na razie zrobię coś takiego, on będzie, musi być duży, duży i umięśniony. Jeśli ktoś nie wie, chociaż nie wiem, czy są w ogóle takie osoby, które nie wiedzą, co to jest Cerber. Dobra, czekajcie, ja zrobię coś innego jeszcze. Zrobię tak, chcę to pocienić najbardziej na świecie, żeby było takie cieniutkie. I teraz chcę taki cholernie równy ten... Nie da się zrobić takiego cholernie równego. No dobrze, niech będzie taki. No i tutaj, dobra, zrobimy, zgrubimy go. Niech on będzie taki gruby. Rzeczywiście taki gruby. Dobra, na razie niech to wygląda tak. Tutaj go sobie, ojej, nie tu, tylko tutaj go chcę troszeczkę zrobić bardziej cienkiego. No i bardzo dobrze, na razie zaczynam od takiej małej parówki. Zobaczymy, co dalej. Kurde, przed chwilą było jasno, jak zaczynałem, ale się zachód słońca jest, więc w sumie nie wiem, poprawię sobie oświetlenie tylko. Będzie coraz ciemniej. Przepraszam, przepraszam. Dobra, więc robimy mu jakąś głowę, znaczy przydałoby się zrobić mu szyję w ogóle. A szyja musi być na pewno do góry. Chciałbym mu zrobić taką bardzo umięśnioną tę szyję. W ogóle chciałbym z-, zrobić z niego takiego koksa. Nie to, że to będzie jakiś pies po prostu z trzema głowami. Nie, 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 nie. To ma być jakiś koks taki, taki wiecie, taki... Taki pies ma być. Jest ostatnio taki sławny taki filmik w internecie, jak jest taki bulldog ogromny, taki... Taki kurde na sterydach jakichś, nie wiem, takie ma mięśnie, że ja bym się zesrał, jakbym takiego zobaczył na ulicy. W każdym razie... <laughs> Hmm. Ryj dla psa. To jest chyba idealny ryj dla psa, dlatego że zawsze jak to dawałem, to mi się kojarzyło, kojarzyło z psem. Jak dawałem to komuś. Ym, ale popatrzmy jeszcze po innych ryjach. Tak jak patrzę, no to chyba rzeczywiście nic innego mm, mi nie przychodzi do głowy. Strasznie mnie to denerwuje, bo ja do prawie każdego rzeczywiście tego używam. Najgorsze jest to, że wy mi cały czas zwracacie uwagę, że ej, ty wiesz, że są inne głowy niż ta. Ja mówię, no kurde wiem, no ale te pasują najbardziej moim zdaniem. No i, i taka prawda, no, że moim zdaniem tamte pasują najlepiej. Dobra, mm, dajmy jakieś nogi, które są bardzo mocno mięśnione. Może jakieś z tych, ale z tych prawdopodobnie nic nie będzie pasowało do tego celu, do, do którego chcę je zastosować. No i dokładnie tak jak myślałem, dobra, dajmy to. W sumie na razie tylko jedną. Ma być jedna, cwelu. Powiedziałem jedno. Dobra, zrobimy inaczej. Jedna. Wypierniczaj i okej. Mamy... Dobra, mamy jedną. Mamy jedną. I to będzie szyja. Oczywiście to będzie szyja. Ona musi być krótka, ona musi być krótka, tylko nie wiem, czy mi się uda ją zrobić taką krótką. I oczywiście musi być nakoksowana, taka strasznie, strasznie nakoksowana. W ogóle to to bym sobie w takim razie usunął, skoro, yy, skoro szyję będę robił tak jakby z czegoś takiego. Jeszcze krótsze, nie wiem. Powiedzmy, że takie coś na razie wystarczy, yy, bo na razie, po prostu na razie. I teraz tak, trzeba to skopiować. Powiedzmy, że trzeba to skopiować, bo tak naprawdę nic nie trzeba kopiować. Ale można. Ok, skopiujmy to tutaj. Takie coś chcę, żeby on był taki nakoksowany tutaj rzeczywiście, żeby to widać było, że on jest taki, taki, no, taki naprawdę kurde groźny, taki, że ma te mięśnie swoje. Oj, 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 nie tak to miało wyglądać. Żeby to wyglądało powiedzmy w ten sposób. No, no nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Może troszeczkę bliżej tutaj właśnie, o. Myślę, że tak to wygląda lepiej. Ym, ale do tego jeszcze trzeba będzie... Dobra, to zrobimy w sumie jak pododaję już głowy. Więc dodajmy pierwszą głowę. Głowa numer jeden będzie wyglądała w ten sposób. Trzeba będzie mu zrobić coś bardziej psiego, troszeczkę wydłużyć to. Yy, czy są różne cerbery, taka prawda, czy są różne psy, więc on może mieć równie dobrze taki ryj jak, jak właśnie bulldog, ale nie, zostawię coś takiego mniej więcej. No i w takim razie pokopiuję te głowy, bo dlaczego miałbym się przejmować jakimiś tymi. Ktoś mi w ogóle powiedział, ja nie wiem, czy ja już o tym mówiłem, że ktoś mi tak powiedział, że tutaj są nosy. I tak jakbym ja o tym nie wiedział. Oczywiście, że wiem o tym, że tu są nosy, ale zobaczcie, co miałem taki nos dać kangurowi, albo psu mam dać taki nos? No chyba nie za bardzo, ewentualnie taki, ale no to nie pasuje za bardzo. Ym, bo to za bardzo odstaje też. W sumie można go zrobić tak, żeby aż tak nie odstawał.
No ale prawda jest taka, że no, takie nosy wyglądają moim zdaniem słabo. Bo, bo za bardzo odstają, po prostu za bardzo odstają. Wiem, że z przodu niby wygląda to w miarę, w miarę okej, ale i tak wolę sobie robić ym, nosy na przykład w ten sposób. W ten sposób wolę, już naprawdę wolę zrobić nos w ten sposób. Zmniejszyć to, zrobić tak. I żeby to było takie. Wiem, że to mruga i to jest akurat słabe w tym, <laughs> ale, ale już wolę tak niż, niż inaczej. Dobra, to teraz tak, muszę mu dodać, muszę, muszę im dodać uszy. I to na pewno. Pytanie, pytanie brzmi tylko jakie uszy? Czy takie uszy? Czy, czy takie elfo uszy? Bo to jest, bo to jest, nie, ale chyba takie, tak mi się wydaje, że takie będą lepsze. Dajmy im coś takiego. Niech on sobie będzie miał te uszy mniej więcej tutaj. Pach, pach, pach. Dobrze, w miarę git. W miarę git. W miarę git. Okej, teraz muszę mu dać woj wzrok, myślę, że mu dam, bo on ma być złym psem. Oj, oj, jak to słabo pasuje. Nie wiem, zmniejszymy i zobaczymy. Może, może podziała. A w sumie nie jest tak tragicznie, nie ma takiej tragedii. Może rzeczywiście nawet troszeczkę większe zrobimy. Wyżej to dodam. Powiedzmy, że coś takiego będzie. Dobrze, jest, jest w miarę dobrze. Teraz tak, oczywiście kopiuję sobie uszy. Kopiuję e, woj wzrok. I teraz kopiuję sobie kolejne ucho. I kolejny woj wzrok sobie kopiuję. Ok, i teraz oczywiście to sobie zaraz wszystko ładnie poukładam, tak żeby wyglądało bardzo podobnie, ale tak naprawdę to wygląda bardzo podobnie, więc... Więc już w sumie nie ma co chyba układać tutaj. Czy mógłbym zrobić to na przykład bardziej tak? Bardziej tak. I może rzeczywiście, tak jak tutaj mam to tak przed, przed uszami, te uszy bardziej do tyłu. Coś takiego. To żeby tak samo zrobić tutaj. Usz, uszy bardziej do tyłu, ale bardziej tak. No i to wtedy mniej więcej tutaj. No powiedzmy, że to wygląda całkiem nieźle. Powiedzmy. Okej, czyli mamy na, na razie nakoksane trzy głowy, ale jeszcze nie aż tak jakbym chciał, to bym chciał tutaj powiększyć na przykład o coś takiego, żeby tutaj to było jeszcze bardziej nakoksane. On jest w ogóle za długi moim zdaniem. Zrobimy coś takiego na razie. Na razie wygląda to tak. I wygląda całkiem, całkiem nieźle. Teraz y, trzeba by mu poddawać, nie wiem, może nie, nie zęby na razie, ani nic. Co to w ogóle jest? To są czułka. To chyba nie, nie pasuje. Mm, dobra, no to dajmy kończyny. Dajmy tutaj nogi, które nie pasują chyba w żaden sposób, no bo takie coś, takich rzeczy Cerber niestety nie ma. Skoro Cerber nie ma takich rzeczy, może chyba, chyba ma takie udzinko. Szczerze mówiąc, takie udzinko najbardziej pasuje, bo to się wydaje, że takie udzinko, ale jak się to nakoksi, to to naprawdę wygląda zajebiście, jakby właśnie ktoś miał takie zajebiste mięśnie. Naprawdę, bez kitu, to wygląda całkiem, całkiem imponująco. Więc dodajmy to sobie tu.
Nie wiem, czy to... Tego troszeczkę nie zmniejszyć. To nie wiem, czy, czy nie zrobić... Ojoj, kontrol Z. Czy tego nie zrobić bardziej... W sensie tutaj tak niżej. Tak, żeby to... Kurde. Ym, tak, nie zrobić tego tak. Tak, ale nie, bo to... Żeby to wyglądało bardziej tu. Tak. Cholera, jak to zrobić? Hmm. Coś takiego, żeby to było właśnie niżej, żeby wszystkie te głowy były kurde niżej. <laughs> O. No powiedzmy. Chociaż nie, kurde. Dobra, pocofamy do momentu. O, tak wygląda chyba najlepiej. Chociaż ma tutaj taki brzuch, taki ten... Dobra, tak wygląda dobrze. Już nie będę nic tutaj zmieniał. Może troszeczkę wyżej, chociaż... Kurde. Dziwnie to wygląda, bo wiem, że psy nie mają aż takich łap, wiecie, one mają... One mają mięśnie numer jeden i mięśnie numer dwa, bo mają łoki tak jak, tak jak ludzie właściwie. Tylko ludzie mają jeszcze tutaj, ale to jest... Tutaj mają psy, to widać. Tutaj mają psy, tutaj później jest łokieć i mają tutaj. I ja mam tutaj, wiecie, pełno takich mięśni. Raz, dwa, trzy, trzy, trzy takie jakby trzy. Nie do końca tak to wygląda, ale powiedzmy, że to zostawię na potrzeby tego, że on ma być nakoksany. Teraz to kopiujemy sobie. Kopiujemy sobie tutaj i tutaj sobie jeszcze bardziej powiększymy, bo to oczywiście są tylne łapy. Więc tylne łapy muszą być jeszcze bardziej nakoksane. Aż takich łyd nie chcę. Właśnie bardziej mi zależy na, na tyłeczku. Ym, dobra, jest, jest powiedzmy git. Tylko że tu musimy to dać bardziej, bardziej na dół. Bo prawda jest taka, że psy takie są. Zwłaszcza teraz te nowe. Nowe psy, bo kiedyś większość psów była po prostu płaska. A teraz większość psów jest w dół, zwłaszcza tych agresywnych. Ym, a ja robię takiego jakby bulldoga, znaczy jakby bulldoga. Cały czas mam w głowach tego bulldoga. Oczywiście ryj się nie zgadza z tym, że to jest bulldog, bo to nie jest bulldog, jeśli chodzi o ryj. Ym, ale tak ogólnie z budowy chciałbym robić, odwzorować tamtego bulldoga. Nie wiem dlaczego. Cholera jasna, tutaj zobaczcie. Nie wiem, czy ja tutaj nie dałem kamery. Nie, chyba daję kamerę teraz tutaj na dół. Ym, właśnie wskaźnik złożoności prawie mi się wypełnił. A ja prawie nic nie mam przecież, więc ja nie wiem, o co chodzi. Już nie mogę dodać, cholera, nawet, nawet nogi jednej. Ja nie rozumiem dlaczego. Nie rozumiem kompletnie. Czy ja wiem, że ja mam trzy, no, trzy, trzy gęby, mm, trzy pary oczu, trzy pary uszu. Ale to tyle i, i, i już nic nie mogę dodać? Naprawdę? No troszeczkę przesada moim zdaniem.
Nie wiem, z czym to jest związane, że to już bez przesady. Kurde, ja już nic nie pododaję, prawda? No nie wiem, chciałem do, na przykład oddaję to i tak nic nie mogę tu wsadzić. Mogę wsadzić kopyta, kurna mać. Dobra, wiecie co? Strasznie szkoda, bo, bo chciałem go używać, wiecie, do jakichś tam... Jak to, nie, nie freedom? To jak to było? Nie wiem, help wpiszę. Ym... Tararararara. Tam było freedom. Freedom, bo napisałem z wielkiej litery, to dlatego, tak? A nie. O dobra, teraz mamy y, wyłączone limity. Tak naprawdę nie jest wyłączone, po prostu część z nich... Ym... Dobra, nieważne. Mm, część z nich po prostu... Czekajcie. Dwułapy nie. Czterołapy. Teoretycznie powinny być cztery łapy, ale myślę, że trzy łapy wyglądają po prostu lepiej, więc dodamy trzy łapy. Chciałem go wykorzystać do, do kosmicznych przygód, ale nie będę mógł, dlatego że będzie, z, wiecie, że będzie zrobiony dzięki cheatom i przez to niestety nie da się tak, tak, tak zrobić. No i dobra, mamy trzy łapy, wiem, że one powinny mieć teoretycznie cztery łapy. Hmm, chociaż zobaczmy, jak to wygląda. Ale nie, one mają za duże pazury, chyba że pazury dałoby się cofnąć, powiedzmy. Tutaj tak i te pazury nie. <laughs> A da się zrobić tak i wtedy... Teraz wygląda jak kot. Nie, dobra. Okej, zrobimy coś takiego, jakoś lepiej mi to pasuje. Dobra, muszę zrobić ogon, chociaż tak naprawdę nie musi mieć ogona, bo mo- może mieć taki jakby wykastrowany, jeśli wiecie, o co chodzi, taki obcięty ogon. Ale chyba chciałbym zrobić, więc zobaczmy, zobaczmy, jak tutaj by wyglądał ogon. Mm, to powinien być taki malutki kikucik tak naprawdę. Dawaj jedną rękę tutaj tylko. Chcę jedną rękę. Jak to się robiło, żeby była jedna? Już pamiętam. Nie to. To musi być luzator. Luzator się naj, naj, najlepiej nadaje do robienia wszelkich ogonów i tak dalej. Okej, więc y, ogólnie to ma wyglądać jakoś... Czy ten ogon ma być krótki tak naprawdę? Nie chcę jakiegoś długiego, długiego ogona, bo wiem, że będzie wyglądał słabo taki długi ogon. Mm, w ogóle ogon wygląda słabo. Czy powinienem dodać jakiś taki kikucik, ale... Nie wiem, no zobaczmy, patrząc na to. Ciach. <laughs> No nie za bardzo tutaj pasuje. Ciuch. Ciuch, teoretycznie. I teraz, no właśnie, za bardzo kiku, kikutowaty jest. Teraz fajnie byłoby go wyrobić tak. Wtedy jest za bardzo do góry. Ja bym chciał go... O tak, tylko że wtedy... No nie wiem, czy to dobrze wygląda.
Nie wiem, cholera. On może mieć dwa typy ogona. Może mieć albo właśnie ogon taki malusieńki, albo nie mieć go wcale, albo mieć taki długi, długi, jeszcze zakończony, zakończony czymś tam, nie wiem, jakąś macką, packą czy coś w tym stylu. Okej, zobaczmy tutaj. Ham, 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 ham. Hama, hama, hama. B, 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 b. Nie widzę tutaj czegoś, co mógłbym dodać zamiast, zamiast właśnie, nie wiem, taki ogon, kurde. <laughs> No wygląda nawet nie najgorzej, jeśli, jeśli by patrzeć, jeśli by nie patrzeć od tej strony. Wąchacz, kurde, byłby najlepszy. Hmm, dobra, zobaczmy jeszcze raz. Tutaj coś. Taki ogon, kurde. Może taki ogon dodamy, że niby to jest ogon. Nie wiem, czy powinienem się, się pluć o ten ogon aż tak. Bo prawda jest taka, że no niekoniecznie musi mieć ogon. Może mieć obcięty. I chyba bym go tak zostawił, że on ma niby obcięty, ale one zawsze i tak mają jakieś takie kikuciki z tyłu. Nie obcina się ogona w całości, tylko się coś tam zostawia. Poza tym niektóre mają ogony, nawet... Cholera. Zrobiłbym taki malutki, krótki ogon. Jednak jeszcze spróbuję z tą łapą. Może, czekajcie, jakieś takie łapy stąd nie. Z dodatku na pewno łapy nie, nie, zdadzą, nie zdadzą egzaminu. Dobra, dajmy jedną łapę. Dajmy taką jedną łapę. Wyrzućmy to na sto procent i dajmy jeszcze raz, bo to będzie po prostu taki krótki sobie ogonek. Po pierwsze musimy to ściaśnić jak najbardziej się da, żeby bardziej się po prostu ściaśnić nie dało. I teraz niech to sobie tutaj będzie. Najgorsze jest to, że ciężko się tym operuje. Mm, tym ogonem. Jeśli robimy tak. No nie wiem. Zrobiłbym, ukróciłbym go troszeczkę i zrobił, nie wiem, coś takiego. O, i to nawet, nawet, nawet mniej więcej działa. Ej, git. Takie coś może być, nawet jeszcze troszeczkę dłuższe. O! Nie za bardzo krzywe. Jest zajebiście. Tak sobie średnio to wygląda, ale już chrzanić. Teraz, jeśli skoro mam jakieś możliwości, to pododawałbym jeszcze jakieś kolce. Jakieś coś w tym stylu by można było w sumie dodać na ten, na koniec tego ogona. Ej, to by w sumie zajebiście wyglądało. Takie coś, tylko że to by musiało być mniejsze. Ojejku. <laughs> Można by zrobić coś takiego, o. Nie, ale to, to wygląda słabo. Nie, niech się zrobi całość, o tak. Dobra, no to niech to tak wygląda. W sumie może w takim razie rzeczywiście krótszy byłby lepszy. Czekajcie, na razie to wyrzucę. Rzeczywiście i zrobię taki krótki ogon, jaki był na początku. Okej. I skoro mamy takie krótkie coś, to teraz możemy dodać to. I będzie wyglądało to zdecydowanie lepiej. Mm, doda się to tu. Można by to było powiększyć, żeby tutaj lepiej to wyglądało. No cóż, niech będzie tak. Niech będzie tak. Czyli zostajemy przy tym. Ewentualnie można byłoby to tak pochylić. Coś w tym stylu. Jest dobrze. W takim razie dodajemy jeszcze jakieś kolce tutaj. Nie wiem, coś, coś takiego, kurde, albo nie. Nie wiem, co pododaję. Pododaję to. Pododaję to. To jest najlepsza rzecz, kurde, z całego dodatku, jaka, jaka doszła. Więc ja się jaram. Okej. Takie coś. Pięknie. Teraz robimy tu. Robimy ojć. Robimy to tak. Oczywiście tak. Nie możemy to powiększyć. Jest dobrze. Teraz trzeba to zrobić tak. I dzięki temu... O! Powiedzmy, że to wygląda w miarę dobrze. Takie coś bym mógł dodać. Wiem, że to taki średnio, średnio cerberze, ale chciałbym, żeby po prostu wyglądał groźniej. Żeby miał coś takiego, co by sprawiało, że rzeczywiście wyglądałby jakoś lepiej. Mm, takie coś to już nie ma co dodawać. M- można by pododawać rzeczywiście coś w tym stylu. Jakieś, wiecie, pozaginać go. Coś jakoś, coś takiego. Nie wiem, ale to można by było dodać, nie wiem, tutaj, na, na, na tym tym. Obrócić to tak i ewentualnie coś takiego. Dobra, przejdźmy do malowania, bo to już za dużo się z tym cerberem bawię. Oczywiście sam go pomaluję. Damy mu tutaj taką podstawę. Podstawę możemy mu dać zupełnie czarną, żeby wyglądał groźniej. Ym, powłoka. Powłoka może być jakaś taka... Chciałem, żeby była jakaś mniej więcej naturalna, żeby to nie wyglądało nienaturalnie. Mm-hmm. Jakbym dodał coś takiego, tylko nie wiem, kolor taki, kurde. Dobra, jednak nie, <laughs> jednak nie. Może coś takiego, tylko że rzeczywiście czerwone. Żeby to wyglądało, żeby to było czerwone. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zbyt różowe. Kurde, tutaj jest. Ale dobra, może detale coś nam pomogą. Mm, detale tutaj i niech, niech to będzie, kurde, takie... Takie, kurde, żółte. Takie, kurde, żółte. Zobaczmy, jak to wygląda.
Pedalsko, a nie groźnie. Hmm. Naprawdę, jak to może wyglądać? Eee, może coś takiego rzeczywiście, tylko taki kolor, tylko ta powłoka mi nie pasuje, bo ta powłoka wszystko psuje. Powłoka wszystko psuje i jakbym dodał, nie wiem, paski też będą złe. Może coś takiego, tylko rzeczywiście czerwone. Tylko że ja nie mogę znaleźć dobrego czerwonego koloru i to jest ten problem. Dodam taki ciemny, bo już będzie wyglądał na pewno lepiej niż, niż coś takiego. To już? To już? To nie może być żółty kolor. To może być, nie wiem, jakiś taki szary, jasno-szary. Zobaczmy teraz. To już? No dobra, jestem w stanie coś takiego przyjąć. Średnia psia morda. Już niektóre, niektóre rzeczy, które nie miały być psami, wyglądały bardziej jak psy. No ale trudno. No ale trudno. Więc dobra, to było na tyle. Jeśli o to chodzi. Można sprawdzić, jak on, jak on biega. No to mamy Cerbera gotowego. Jako, jakoś to tam wygląda, jako tako. Tak sobie w sumie średnio, ale, no ale trudno, niech, niech już sobie będzie. Niech już sobie będzie. Masz tutaj, nie wiem, miluś bądź. Nie, ale tak naprawdę jakbyś był agresywny. Gdzie tutaj będzie a, a, przestrach, gniew? On robi takie... Bez sensu. Dobra, więc nazwijmy swojego stwora, nazwijmy go Cerber. Oczywiście Cerber. No i tutaj mamy pomysł. Pomysł gdzieś tutaj zapisałem. Janek Szlendak? Czekaj, moment. Chyba tak. Jeśli się pomyliłem, to bardzo, bardzo przepraszam. Ale chyba Janek Szlendak. Okej, więc, yy, więc zapisujemy i to było na tyle w tym odcinku. Zawsze mają być krótkie te odcinki, ale się tak chrzanię z tym wszystkim, że zamiast dziesięcio-piętnastominutowych wychodzi mi po dwadzieścia parę minut na jednego stwora. Co jest dziwne, ale dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu. I podkreślam oceny filmu, zostawcie lajka, jeśli wam się podobało. Na razie i cześć, siema. Nie trafiłem w przycisk, świetnie.